No, byłem w Rosji w klubie Biełgorod, Białgorie Biełgorod. Jak było, no było inaczej. No, inna specyfika ligi, inne warunki, inna mentalność. No, wiele wyrazów na inne. Trzeba było się do tego dostosować. Starałem się jak mogłem. Dokończyliśmy sezon, wydaje mi się, przyzwoitym wynikiem, bo zdobyliśmy brązowy medal na miarę, wydaje mi się, naszych możliwości kadrowych, personalnych, zdrowotnych. Wszystkich sytuacji, które miały miejsce w tym sezonie, także ja jestem z tego wyniku za, za, zadowolony, jaki osiągnęła drużyna. No i tak się skończyła moja przygoda z Rosją na chwilę obecną. Teraz zaczęła się kolejna z G K S-em Katowice i myślę, że szczęśliwa. Mamy nadzieję, że z podobnym wynikiem, może nie medalowym, ale na, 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 na miarę naszych możliwości. Nie ukrywam, że najlepiej mi się zawsze pracowało z młodzieżą, z juniorami i z zawodnikami, którzy mają dopiero zaplanowane, żeby coś osiągnąć w swoim życiu sportowym. Są to zawodnicy, osoby, nie chciałbym używać wyrazu cwaniakują, ale może mają mniej swoich filozofii, bardziej dopasowują się do tego, co staram się przekonać, są bardziej ufni temu, no i odczuwam większą przyjemność z tego, bo, no bo taka jest. Ten sztab jest porównywalnie podobny w większości klubów, czy to jest siedem czy pięć osób, to już nie ma co wnikać w szczegóły. Sztab jest na miarę możliwości, taki jaki wydaje mi się powinien być i no, czy nam się pracuje dobrze, to pracuje nam się chwilę, na chwilę obecną dobrze, a zawsze tego typu współpracę i wynik, kolektyw najlepiej ocenić po sezonie, a nie w trakcie, bo daj Boże, żeby to było w każdym zespole na początku fajnie, w momencie, kiedy są porażki, a takie na pewno będą. Na wynik końcowy w siatkówce składa się wiele elementów. Praca statystyków, ustalenia taktyczne, dyspozycja dnia, suplementacja, praca fizjoterapeutów, logistyka, dotarcie na mecz, e, spożycie odpowiednich posiłków dzień, e, czy też kilka dni przed, w dniu meczu. Naprawdę nie używajmy tego hasła, że ktoś był nieprzygotowany, jak zespół przegrywa, a najczęściej no, no ale to jest błąd.
Czy nieprzygotowany mamy na myśli tylko fizycznie?
No, wydaje mi się, że wynik zespołu to się ocenia wielopłaszczyznowo, a nie pod kątem, czy ktoś zrobił fajnie serię pompek, czy może przysiadów dwa dni wcześniej źle. No nie, dla mnie to jest to bzdura. Pytanie zupełnie nie na miejscu.